Aby było wszystko jasne. Chwileczkę. Nie, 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 nie. Ach, aby było wszystko jasne. Nie zgodziłem się i nie zgadzam się. I nie będę się zgadzał na żadne poświęcanie mnie lub części mnie. Co to ma znaczyć? Co to znaczy, że jeśli opuściłem gniazdo miejskie, dawne, przyjaciół, znajomych i ktoś postanowił, nie wiem, wzmocnić swoje życie, poświęcając moje fragmenty? Dobrze wiem, że jedna z tych osób, druga, która miała tylko przechować moje zapiski, moje rękopisy, nie miały mi je oddać po 10 latach, po 20 może. Zupełnie zapomniały, potraciły rozum, zapomniały po prostu swojej misji. Po jakimś czasie dowiedziałem się, że to wszystko zostało spalone, ponieważ chcieli się odciąć. Proszę sobie wyobrazić, i w cieniu takich ludzi ja wyrastałem, gdzie tak naprawdę to oni więcej ode mnie czerpali, uczyli się i dzisiaj są tego efekty. A ja utkwiłem tutaj, wysyłając w przestrzeń SOS, wysyłając butelki na szeroki ocean. Nie wiem, co mam jeszcze zrobić, ponieważ kiedy zaczął mój kompas się kręcić w kółko, kiedy potraciłem zmysły i zgubiłem się w czasie i przestrzeni, zacząłem używać wszystkich metod dostępnych, widzialnych, niewidzialnych, sekretnych i ukrytych, tych karmicznych, tych rodowych i przeszłych. Gdzieś z poziomu duszy, z poziomu serca zacząłem ratować się wszelkimi możliwymi sposobami, ponieważ w okresie, kiedy tworzyłem dla samego siebie obrazy i wiersze, ponieważ okazało się, że to są wskazówki, plany, mapy, informacje dla mnie, jak wzrastać, jak unikać wszelkich szkód, które niewątpliwie pojawią się w tym całym rozwoju. Sam do siebie pisałem nawet, nie wiedząc o czym wtedy. Mając 20 lat, ostrzegałem sam siebie. Wzmacniałem pewne wizje, decyzje chroniące mnie, decydujące o tym, kim jestem, jakie mam zasady. Pozbyłem się wszelkich programów, obciążeń, węzłów karmicznych. I na samym końcu spotkało mnie coś takiego, gdzie praktycznie ktoś przeznaczył mnie <laughs> na spalenie.
W życiu nie zrobiłem czegoś takiego, tym bardziej świadomie. Jakim cudem ktoś może myśleć, nawet podejrzewać, mieć cień podejrzeń, że mogę się zajmować czymś takim w ogóle jak magia. A co dopiero czarna magia. Ja od początku wybrałem siebie, wybrałem swoją drogę. Swoją drogę imaginacji, swoją drogę wyobraźni, fantazji, swoją drogę abstrakcji, kreowania. Moje prace od samego początku miały charakter otwarty, ponieważ dla mnie znaczyły coś innego i dla widzów coś innego. A i tak okazały się jeszcze czymś innym, czyli tak naprawdę figury geometryczne, przeróżne kolory działają, funkcjonują w tej rzeczywistości w przeróżny sposób. Ja osobiście uważam, że one powinny być jednak schowane, ponieważ stała ekspozycja na mieszkańców tak dużej ilości obrazów, kolorystyki i kształtów, no niewątpliwie wyrządza chaos. Nauczyliśmy się żyć w tym chaosie, nauczyliśmy się chodzić na palcach, wrzeszcząc na siebie, ale nic to nie oznacza. I gdy już wszystko się układa, gdy już kilkanaście lat dobrych pracy wzajemnej upłynęło, nagle pojawia się z zewnątrz informacja, że to nie koniec, że czeka mnie jeszcze jedna rozgrywka. Nie wiem, czy będzie to challenge, na pewno nie walka. Ja ani nie poddaję się, ani też nie podejmuję żadnej walki. Klamka zapadła i nie dam się oszukać. Ponownie. W żaden sposób. Tu nawet czas nie gra roli, żadne ze słów. Po prostu nic mi nie wróci chyba tego czasu. Ja muszę mieć pewność co do drogi, którą idę i jak ona się zakończy. Wtedy będę spokojny, szczęśliwy i będę mógł kreować dla innych szczęście. A w tej sytuacji, kiedy zajmuję się <laughs> moją duszę, serce i umysł takimi wydarzeniami, to przepraszam bardzo, ja mam prawo w ogóle jeszcze istnieć? Czy ja mam w ogóle prawo podejmować decyzję, kiedy zakończyć swoją pracę i komu rozdać tę pracę?
Czy mam prawo podejmować decyzję, co czuję i co czułem? Mogę mieć w ogóle jakieś żale, jakieś wątpliwości? Posłuchajcie, to nie jest jedyna i ostatnia sprawa. Nic nade mną nie ciąży. To tylko chore głowy ludzi ciążą nad tą sytuacją. Od jakiegoś dłuższego czasu próbuje się mnie pomówić i wmówić mi rzeczy, które absolutnie nie są ze mną związane. Nie będę opowiadał o szczegółach, ponieważ automatycznie energię poświęcę tej sprawie. Nie, na tym koniec. Ci, którzy mnie śledzą, słuchają i wierzą w to wszystko, co robię i co mówię, wystarczy, że zauważą w przestrzeni internetowej konkretne moje zniknięcie albo informacje alarmujące dość poważnie o sytuacji. Wtedy wszystkie szczegóły podam jak na tacy, ponieważ no to już będzie moja ostatnia deska ratunku, ponieważ w urzędy, w prawo, w sędziów, wszelkie te różne instytucje przestałem wierzyć już dawno. Zawiodłem się sromotnie i co ja mogę po prostu, w co ja mogę pokładać tu nadzieję na tej ziemi? Czy zostało coś jeszcze, co daje jakąkolwiek, nie wiem, nadzieję, światło, blask chociażby? Czy tylko to są takie puste słowa? W każdym razie ja już się nie boję. Moja głowa została oczyszczona. Prawdopodobnie wczoraj był decydujący dzień, w którym nastąpiło takie, wiecie, przeskoczenie czegoś, co konkretnie mnie oczyściło. Ja przecież wziąłem gryza węgla aktywowanego z ogniska i wątpię, żeby taki mały gest, jednorazowy zresztą, zadziałał w ten sposób, że dzisiaj przez cały dzień od samego początku, po wczorajszym dniu czuję się oczyszczony, spokojny i zrównoważony. Oczywiście są sytuacje i osoby, które wciąż jednak działają, ale nie na taką skalę, nie w ten sposób. Nie są w stanie karmić się moją własną energią. Bo tak to przez długi okres czasu wyglądało, że <laughs> dokarmiałem swoich własnych wrogów. Zasilałem ich swoją własną energią. A oni nie odpuścili. I świadomie tego bynajmniej nie robią, ale z głębi duszy realizują swój plan.
Plan unieruchomienia mnie, stagnacji, wszelkich innych rzeczy, które mają niewątpliwie doprowadzić do końca. Bo co? To są dopiero ludzie? To są sataniści? Kim oni są? Nie szukajcie ich, nie pytajcie o nich. Ta informacja tak czy siak rozejdzie się i dojdzie do nich. Dojdzie do nich, chociażbym miał bana, chociażbym miał blokadę komunikacyjną. To nic nie da. Zostało im nie tylko już coraz mniej czasu, ale i środków, którymi dysponują. Jedynie co mogą zrobić, to oszukać nas, abyśmy zgodzili się udostępnić im troszeczkę właśnie ciepła, energii. Są w stanie wszystko powiedzieć, wszystko zrobić, przedstawić się w każdy możliwy sposób. To jest coś gorszego niż Fata Morgana. Podejrzewam, że to są ci właśnie zakamuflowani. Ale wierzę w siebie, wierzę w boską interwencję. Podjąłem przecież wiele lat temu pewną. Podjąłem taką, że tak powiem, misję. Uznałem, że skoro niektórzy ludzie powierzają się Bogu, no to tak zrobiłem. Powierzyłem się. Głośno, otwarcie. Przy świadku. Kilkakrotnie opowiadając, nawet mówiąc sam do siebie. Nie zauważyłem żadnych efektów, ale teraz jak patrzę, jak zaglądam w przeszłość, to widzę te konkretne odpowiedzi, te znaczące punkty. Tak niewielkie jak malutka kropeczka, jak iskierka na ścianie. Nieuchwytna, ledwo widoczna, a jednak jest dla mnie czymś tak potężnym, absolutnym, że ja nie potrzebuję innych dowodów. No cóż, mogą mnie torturować. W filmie nie jesteśmy. Nie będziemy się bawić w jakieś takie przesłuchania i inne rzeczy. Rozrzucam korale, rozrzucam te wszystkie krzyże obce, te wszystkie bagaże, walizy niepotrzebne mi. Bo to nie moja sprawa była. A ja z dobroci serca, naiwny, młody, głupi, targałem i dźwigałem to przez lata. I tak mijał, mijał czas, a teraz nagle się obudziłem. Dobrze, że akurat jeszcze żyję. Trzymajcie się, zdrowia życzę wam, cierpliwości i szczęścia. Trzymajcie się.